Instalacja drenażu i obfite deszcze, a także burzowe strumienie wody, które spadają z dachów, wymuszone ludzi. Jak zbudować dom z pojemników morskich własnymi rękami? Jeśli chcesz szybko i przy najmniejszych kosztach, rozwiąż problemy mieszkaniowe. Plastic Windows Rehau, Rehau. Instalacja plastikowych okien jest doskonałym rozwiązaniem zapewniającym komfort w domu i głosy plus głos. Głos przeciwko. Instalacja aluminiowych okien nie różni się bardzo od instalacji systemu Windows od innych materiałów. Istnieją jednak pewne funkcje w montażu ramki i dostosuj gotowy projekt, który należy wziąć pod uwagę podczas pracy z profilem aluminium. Zgodność z technologią instalacji zapewni niezawodne, trwałe i nieprzerwane działanie aluminiowych okien. Zastanów się, jak prawidłowo ustalić główne typy struktur aluminiowych, tlenek obrotowy i przesuwane okna. Projekt okien aluminiowych. Ostatnio popyt na okna aluminium znacznie wzrosło. Wynika to z znacznego rozszerzenia ich produkcji i zalet, które są nieodłącznie związane z tego typu oszklenia. Struktury aluminiowe są trwałe, żywotność serwisowa ponad pięćdziesiąt lat, światła, niezawodna i mają nieograniczoną sferę zastosowania. Tak wysokie wskaźniki operacyjne wynikają głównie z projektu okien. W produkcji aluminiowych ram okiennych używany jest zestaw profili okien, który obejmuje profil ramki, skak, profil dla skrzydeł, profil szopy, profil importu. Taki zestaw umożliwia tworzenie okien różnych konfiguracji i dowolnej metody otwierania. Wszystkie aluminiowe profile okien są dostępne w dwóch typach, do, T, Touring Aluminum Windows. Technologia instalacji Windows. Stopień przygotowawczy przed rozpoczęciem bezpośrednio do instalacji nowego okna aluminiowego konieczne jest ostrożne zdemontowanie starej konstrukcji i przygotowanie otworu okna. Do pracy potrzebujesz takich narzędzi i materiałów. Możesz zdemontować starą drewnianą ramę w następujący sposób. Po całkowitym demontażu starego projektu musisz przygotować otwarcie okna, aby nie uszkodzić otworu okna podczas demontażu. Należy podjąć wysiłki w płaszczyźnie okien, a nie w prostopadłym kierunku. Z tym efektem elementy łączniki, paznokcie, zostaną łatwo usunięte z betonu. Instalacja ramy aluminiowej. Struktura okna wykonana z aluminium wchodzi w częściowo zdemontowany stan ramki z złączami i podwójnie oszczędne okno osobno. Zastanów się, jak zainstalować okno aluminiowe. Zacznijmy od instalacji ramki okiennej. Optymalna odległość od ścian bocznych otworu do ramy okiennej wynosi pięć milimetrów.
Wraz ze wzrostem tej odległości należy użyć dodatkowych płyt do wyrównania ramy. Instalacja opłat i parapet. Sekwencja pracy nad instalacją wypływu i okna. Parapet można zainstalować z małym nachyleniem, co dodatkowo ochroni blok okienny przed penetracją wilgoci. Instalacja okna podwójnie szklanego i regulacja akcesoriów. Ostatni etap instalacji okna aluminiowego jest zainstalowany w oknie podwójnie oszczędnym, wisząc skrzydła i regulując łączniki okienne. Podczas instalowania okna podwójnego oszczędności lepiej jest pozyskać wsparcie co najmniej jednej osoby. Różne wkładki można stosować w zależności od producenta firmy. Ich kształt i ilość zależą od rodzaju profilu okien, ciepły lub zimny, a także od rodzaju otwierania skrzydeł. Algorytm instalacji Tipacte. Technologia instalowania okna podwójnie oszczędnego jest czasem czasowym i subtelnym, że lepiej jest powierzyć profesjonalistom. Przed zawieszeniem skrzydła na ramce okiennej musisz sprawdzić obecność całego złącza i umieścić uchwyt na skrzydle poziomo. Otwarta pozycja okna. Aby pin mógł łatwo wejść do pętli i nie zarzucać, skrzydło okna należy nacisnąć do ramki. Po zawieszeniu skrzydła należy w końcu dostosować złączki, aby zaostrzyć lub osiedlić elementy złączne. Cechy montażu i instalacji ślizgowych struktur aluminiowych. Projekt ślizgowych okien aluminiowych obejmuje szyny prowadzące, rolki i podwójne okna. Rozważmy etapy, jak zainstalować aluminiowe przesuwane okna, jak zainstalować aluminiowe Windows. Wideo odległość od przewodnika do zewnętrznej krawędzi ramy okiennej powinna wynosić nie więcej niż pięć centymetrów. W przeciwnym razie zimą ściana zamarznie. Praktyczne wskazówki dotyczące instalacji i obsługi aluminiowych okien. Aby okno służyło przez długi czas, pozostaje silne i niezawodne, gdy jest zainstalowane. Należy przestrzegać podstawowych zasad technologicznych. Opieka nad aluminiowymi oknami jest dość prosta i polega na okresowym wycieraniu z ziemi i pyłu. Ponadto, aby utrzymać okna w atrakcyjnym estetycznym wyglądzie, możesz użyć korektorów opartych na silikonie i smoły aluminiowej. Oznacza te skutecznie maskują cenzurę i inne niedociągnięcia, które pojawiły się na profilu aluminium. Wskazane jest smarowanie okien raz w roku. Aby to zrobić, użyj olejków, które nie zawierają żywicy i kwasu. Technologia instalowania aluminiowych okien nie jest skomplikowana i nie różni się zbytnio od instalacji drewnianych lub plastikowych okien. Jednak niektóre punkty, na przykład instalowanie okna podwójnie oszczędnego w szarfie i końcowa regulacja akcesoriów, najlepiej powierzono doświadczonym specjalistom, którzy mogą zagwarantować siłę gotowego projektu. Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, witam, sytuacja jest taka piętnaście zero cztery dwa tysiące dwadzieścia anonimowy witam, sytuacja została zainstalowana przez aluminiową ramę zainstalowaną podwójnie szklane okno S P D, Apatu Hali wlewa podłogę betonem, prawie migotanie dolną częścią ramy, podwójnie szklane okno ukradło utlenianie z dolnej części okno podwójnie szklane i jasne jest, że ciecz przeniknęła tam pod światłem betonu. Podwójnie oszczędne okno zostało zapieczętowane podczas akceptacji. Czy betonowe rozwiązanie może zakłócać szczelność szklanki? Napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy, szybka rejestracja na stronie, komentarz, witam. Sytuacja jest taka piętnaście zero cztery dwa tysiące dwadzieścia anonimowy witam. Sytuacja została zainstalowana przez aluminiową ramę zainstalowaną podwójnie szklane okno S P D, Apatu Hali wlewa podłogę betonem, prawie migotanie dolną częścią ramy, podwójnie szklane okno ukradło utlenianie z dolnej części okno podwójnie szklane i jasne jest, że ciecz przeniknęła tam pod światłem betonu. Podwójnie oszczędne okno zostało zapieczętowane podczas akceptacji. Czy betonowe rozwiązanie może zakłócać szczelność szklanki? Witam. Sytuacja została zainstalowana przez aluminiową ramę zainstalowaną podwójnie szklane okno S P D, Apatu Hali wlewa podłogę betonem. Prawie migotanie dolną częścią ramy, podwójnie szklane okno ukradło utlenianie z dolnej części okno podwójnie szklane i jasne jest, że ciecz przeniknęła tam pod światłem betonu. Podwójnie oszczędne okno zostało zapieczętowane podczas akceptacji. Czy betonowe rozwiązanie może zakłócać szczelność szklanki? Informacje kontaktowe. Reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy Strord dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące osiemnaście. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.